And this really happened.
So the legend goes.
Come on, Dad. You don't honestly believe that story's true.
Yeah, I do. Come on, let's head back to the house. Let's go. Shake a leg.
Hej, witajcie bardzo serdecznie na kanale GameCodes kropka p l. Ja jestem Rynkowy, a to jest Call of Duty Ghost.
No tremor there.
Otóż dzisiaj spróbuję was przekonać do produktu Call of Duty, porównując go do jego wielkiego konkurenta, którym jest Battlefield cztery.
Those things used to freak the hell out of your mother. Managed to get a couple more of them before everything settles down.
Każda gra, i Battlefield, i Call of Duty mają tyle ze sobą wspólnego, że są to gry F P S
Start to pick up, too. Let's just get to the house. Make sure nothing got damaged.
oraz to, że mamy tryb single player oraz multiplayer. W obydwu mm, grach niestety nie zauważymy tradycyjnego mm, trybu cooperative, nie ma takiego dosłownie cooperative'a. Natomiast mamy misje, mamy tryby multiplayer i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o wątek fabularny, na którym się aktualnie w tym momencie skupiamy i właśnie gram w ten tryb, powiem wam tak, że w dzień premiery, piątego listopada, produktu oczywiście Call of Duty, zagrałem sobie na live'ie w single player. Mega problemy są, jeżeli chodzi o mm, naturę techniczną tej gry, ale naprawdę robi konkretne wrażenie, jest na pewno fabularnie dużo ciekawszą pozycją od konkurencji, czyli Battlefielda czwartego. Jeżeli wy jako gracze wolicie na przykład skupić się na wątkach fabularnych w grach, no to tutaj zdecydowanie wam polecę Call of Duty. Natomiast jeśli chcecie bardziej się skupić w multiplayerze, no to już tutaj śmiem wysunąć opinię po rozmowach z graczami, że no Battlefield jest znacznie lepszy. Mimo milionów, milionów błędów w całym trybie multiplayer, podobno Battlefield jest lepszy. Nie wiem, nie testowałem multiplayera w kodzie, natomiast grałem w Battlefieldzie. No ale skupmy się tutaj na produkcie Call of Duty.
Fire signal.
Um, bardzo ciekawy motyw, wspomnienie, to jest taka e, cała opowieść o tych całych duchach. Jak to całe powstało i tak dalej, ten cały wybuch. Zresztą zobaczycie, efekty są niesamowite.
Final docking sequence. Payload ten meters. Begin rotate.
Five meters, payload. Mosley, airlock C is ready for arrival. Capturing. Talkback is barber pole. Begin retrial.
Okej, wylądowaliśmy w jakiejś stacji, e, więc zamknę, tutaj za mną zamknął, zamknęła koleżanka, zamknęła śluzę, zostało wpuszczane powietrze i zostaliśmy, zostaliśmy odkażeni. Heheszki. Dobra, wlatujemy do środka.
Hey, Baker, give me a hand with the unload.
O, mamy zadymę.
Odin main, repeat contact.
Dobra, tu szybko z koleżanką pójdziemy do y, pewnych drzwi, po to, żeby mm, posunąć dalej fabułę? A. Czasami głupio pierdzielę, ale bez sensu. Ale słuchajcie, no generalnie jeśli miałbym tak jak e, z własnej perspektywy wybierać produkt Battlefield a Call of Duty, e, na chwilę obecną wybieram Call of Duty ze względu na e, mniejszą ilość chociażby błędów, e, ciekawszy wątek fabularny, więcej efektów specjalnych i t p i t d.
Odin Control. Odin's kinetic rods are readying for launch. This is not a simulation.
Cały system Levolution, który jest w Battlefieldzie, jest no nieco, nieco e, kłopotliwy dla serwerów. Serwery nie wytrzymują, serwery się crashują, bla, bla, bla. A tu możemy sobie wyjątkowo dziwnie postrzelać w próżni, bez grawitacji, tak latając
Odin payload one uploading. Targeting Los Angeles. Locked. San Diego. Locked.
sobie. Fajnie to wygląda. Bardzo ciekawy pomysł tutaj e, panowie z Activision sobie ubzdurali.
Locked. Targeting Houston. Locked. Targeting Miami.
Infinity. Dobra, nieważne.
Estimated casualties. Over twenty-seven million.
Znaczy tam jest taki mm, jeszcze jeden fragment dosyć ciekawy. O, patrzcie to.
Odin Control, we have no choice.
I bum.
We're scuttling the station. I'm sorry, Mosley.
Dobra, szybko, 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 szybko!
All crew, get to a secure area. Station detonation in three, two, one.
Go! Dziękujemy panu.
Odin Control. Odin Control, are you copying?
Houston, it's Mosley.
Baker and I are still here. Holy shit.
Copy, Mosley. Odin targeting on payloads three and four have been aborted. But payload two is still sequencing.
No właśnie.
Targeting locked. San Francisco, Denver, Kansas City, Chicago, Washington, D C.
To jeden z tych momentów, które robią wrażenie.
We're not done, Baker.
Patrzcie.
Let's move to Odin and bring it down.
Orbita okołoziemska.
I don't think we're making it home, Baker.
Widzimy całą jedną stronę naszej kuli ziemskiej. Bardzo ładne są refleksje tego światła, patrzcie.
Atlas Main, how many degrees off axis to destabilize it?
twenty-three degrees port or aft, but remote R C S systems are not responding.
Kurwa, szybciej, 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 szybciej.
twenty-three degrees. I'll dump that tub in the ocean.
Trzeba unicestwić to coś, bo to coś rozwali ziemię zaraz naszą.
Help me get this open!
Dobra, przytrzymaj F. Otwieramy jakąś śluzę dziwną.
Off, Houston!
Ignite those R C S fuel lines!
You heard him, Baker! Fire! No! I got you, Baker! Just keep shooting!
No, rozwalajcie. O kurde. Ale tutaj ciężko normalnie czuć wagę tego pistoletu, tego karabinu, jak go próbowaliśmy namierzyć, żeby uszkodzić yy, ten mechanizm, żeby tutaj doszło do tej eksplozji wielkiej.
twenty-three degrees. That's it. That's enough to drop it into the atmosphere. This is Mosley. Kira!
O kurde.
We have L O S with the crew of Odin Control.
Ona zmarła.
Repeat, loss of signal with Odin Control.
Okej, wpadamy w naszą atmosferę. No i kochani, przed wami fragment, który zrobił nade m-, na mnie największe wrażenie, jeżeli chodzi o sam początek gry. Proszę bardzo. I patrzcie te zniszczenia. To jest to. To robi wrażenie, to robi Saigon w mózgu. To jest coś pięknego, coś niesamowitego. E, jak oni to zrobili, dopracowali w ogóle ten fragment e, rozgrywki. Wygląda to jak dwa tysiące dwunasty, jak ten wielki mega hit kinowy i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, jak to wszystko normalnie ucieka nam w bok, przesuwa się nam to. My musimy jak najszybciej uciec stąd. I na dach, na dach, o kurde. Ej, no szybko, wstawaj. Dobra. I biegiem dalej, biegiem dalej do jakiegoś bezpiecznego miejsca. No szybko. No rozwalaj to, ziomek. Dobra.
Dobra, biegnijmy do przodu, biegnijmy. Dobra, tutaj do góry. O sztywku, o chuj, o chuj! Spier... Aj, aj, aj. Właśnie takim sposobem rozpoczyna się gra Call of Duty Ghost. Ja was zachęcam do zakupu. Następny materiał, który się ukaże już z Call of Duty, będzie to rozgrywka multiplayer, a jeszcze kolejny to będzie najnowszy tryb, którym jest coś w rodzaju zombie. Ale to już za kilka dni. Dziękuję za obejrzenie. Kciuki, komentarze mile widziane. Do zobaczenia w następnych filmach. Do zobaczenia w sklepie gamecodes kropka p l, gdzie możecie nabyć własną kopię tej gry. Pa, pa, pa. Trzymajcie się, cześć.